Ręce pracują.
Ty też spróbuj, Leszek.
Na saneczkowych.
Przegrywam z dziewczyną, zobaczcie, o!
No ale powinien. Ale ryca jak diabeł.
Proszę bałagany na, na lodowym. Na rybkę.
No już.
Idziemy.
Panie burmistrzu, wczoraj testował pan to lodowisko, dzisiaj już oficjalnie zostało ono otwarte. Jakie są pierwsze wrażenia po jeździe?
E, wczoraj duże wrażenia, bo ja założyłem łyżwy po dwudziestu pięciu latach, czyli to ćwierć wieku. E, i bałem się wczoraj. Dzisiaj już lepiej, łyżwy są, muszą być dobrze naostrzone, to jest, to jest pierwsze wrażenie. E, drugie są takie dwa e, wnioski daleko idące. Pierwszy wniosek, jak ktoś upada, tak jak tutaj koleżanka, to ten upadek nie jest taki twardy jak na normalnym lodzie, bo to jest tworzywo sztuczne, które jest sprężyste. Natomiast krokiem łyżwowym e, trzeba się wysilić, ponieważ nie ma takiego ślizgu tutaj jak na normalnym lodzie, czyli chcąc szybko pojeździć, trzeba mieć dobrą kondycję. Na normalnym lodzie powiedzmy wykonamy dwa trzy kroki i przejedziemy czterdzieści metrów. Tutaj, żeby przejechać czterdzieści metrów, trzeba wykonać tych kroków N. I to jest pewne utrudnienie, no ale coś za coś. Mamy lodowisko z poliuretanu, nie mamy agregatu, nie płacimy za energię elektryczną. E, korzystamy z tego. Przez miesiąc będziemy testować to rozwiązanie. Jest specjalna e, księga skarg i wniosków. Każdy może się wpisać bezimiennie. Będziemy te wnioski wykorzystywać w dalszej naszej pracy, ale myślę, że atrakcja dla dzieci i młodzieży będzie. Tym bardziej, że łyżwy są za darmo, łyżwy są tak naostrzone, tak, są też kije hokejowe, są też bramki.
Właśnie, chciałem e, zasady przypomnieć.
Także jak ktoś sobie zakontraktuje lodowisko na grupę osób, też można bramki rozstawić i pograć sobie w hokeja. Także miłej zabawy życzę wszystkim, którzy chcą z tego skorzystać. Zabawa jest bezpłatna, dlatego warto tutaj na Stary Rynek do Chojnic przyjść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki. No. To jest tak zwana ase asekuracja, tak? No już jeżdżą dziewczyny jak...
Moment, moment, pierwsze lody to...
Ja, jak Irina Rodnina, taka sławna była kiedyś, nie? Łyżwiarka. Witam, panie Michale. Cześć.
To jest ostrzałka.
Tam są takie do czyszczenia i potem takie zjednoczenie.
Aha, aha. Każdą parę trzeba codziennie ostrzyć.
Nie, niekoniecznie, ale zależy jak od długości jak jeździ, nie? Bo one się bardzo zepją.
Aha.
Wracamy do szkoły na matmę. Ale ja się gleby nie zaliczyłam. Ej, ty łapiesz. Ja nie chcę matematyki! Ej, będziemy Tak. Jak to się zdejmuje?